Hej, siemanko, tu vronek. No więc tak, ostatnio były wyzwanko, zatem teraz czas na arenkę. No jak widzicie, już tutaj przygotowałem się do tej areny, no i mamy do wyboru albo Jainę, albo Guldana, albo Rexxara. No i ponieważ wszyscy grają Huntardami, to i ja chcę sobie zagrać Huntardem. Dawno nim nie grałem, zwłaszcza na arenie, w związku z czym taki właśnie będzie mój wybór. No i zaczynamy od Flary. To jest mega OP karta, jedyna karta, która potrafi popsuć sekrety. Znaczy, no też jeszcze jest tam Counterspell na przykład, nie? No i tyle w sumie, tyle. Okej, następnie pieseły, sztuka jedna. Jak i pieseły, to sęp. No i już jest jakiś taki kombosik. Dobra, zwierzęcy towarzysz do zestawu. Następnie snajperstwo, ponieważ uwielbiam te sekrety. Kill Command, sztuka jedna. Potem zwierzęcy towarzysz. O, i mogę wziąć pułapkę, fuck. O, jest wybuchowa pułapka, świetnie. Dołożymy do tego znak łowcy. I Korsarza Krwawych Żagli. Następnie Rycerz Srebrnej Dłoni, trzeba tu troszkę tych droższych kart. Jest, chyba sobie jaja robisz, uwielbiam tego gościa. Dołożę jeszcze jednego Yetiego z Zimnych Wichrów i wielostrzał. Proszę bardzo, krzywa many, taka mam nadzieję, że w porządku. Następnie Strzelec z Żelaznej Kuźni, jedna sztuka. Tkacz sieci, o, za jeden many. Wygłodniały sęp do zestawu drugi. Potem. Dobra, tundrowy nosorożec, on tutaj się przyda najbardziej. Dołożę jeszcze jednego Yetiego. Oh my. Szkoda tylko, że takie dość dziwne. Tak, nadiskrownik opiłek, nie, od kiedy zrobili go losowego, to już nie jest taki fajny. Kapitan Zielonoskóry, no spoko, tylko nie mam jeszcze broni, boję się, że jej mieć nie będę, dlatego wybieram ochydziarza. Okej, następnie szpikożerny gul. 9 kart do końca. Dołożę jeszcze Wilkora Alfa. Potem zbieracza łupów. Hop. Zamrażającą pułapkę. O, pięknie. Trędowatego gnoma. Ta krzywa mana się troszeczkę popsuła. I tajemny strzał. Świetnie. Następnie, ulala, jeszcze jeden znak łowcy. Rozkaz zabicia. Przed ostatnią kartą będzie, o lala, dobra, trędowaty gnom, drugi i na sam koniec, okej. Powierniczka tajemnic, a co? No i taki, miał być taki ładny deck z midrange taki, no wyszła trochę kupa, ale może się to jako tako sprawdzi, no nic, jest legenda, to jest zawsze jakiś plus. No i jako tako to powiedzmy wygląda, no nie wiem, nie wiem. Nie mam broni, mam tam po jednej wybuchowej i zamrażającej pułapce, jeszcze jedno snajperstwo.
No, dobra, co ma być, to będzie. Zobaczymy, jak to wszystko wypadnie. Oczywiście sprawdzać będziemy już jutro. Na razie dzisiaj tylko taki szybki składaczek. No i oczywiście pamiętajcie o drugim dzisiejszym filmie, który też się pojawi. No i będziecie mogli już znaleźć tam pod nim link do głosowania. Także no, głosujcie, głosujcie i ja się tym zasugeruję. Zobaczymy, no postaram się jak najszybciej. Jeżeli będzie jakaś wyraźna przewaga jednej konkretnej gry, no to zacznę ją nagrywać już jutro. Albo nawet jeszcze dziś. Zobaczymy. Natomiast jeżeli będzie to tak jakoś szło wyrównanie, no to wtedy będę poczekał, aż się wyłoni jakiś kandydat na miejsce pierwsze. Okej, dobra. Tyle na teraz. Zapraszam na kolejny film za chwilę. Tak jak mówiłem, pamiętajcie też o Facebooku, tam zawsze wszystko wcześniej, lepiej, szybciej i w ogóle. No i oczywiście subskrybujcie kanał, kto jeszcze tego nie zrobił. <laughs> Okej, do usłyszenia. Strzała, hej!